Dobry dzień. No więc dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, na MuscoYoga Rave. Na MuscoYoga Rave w Poznaniu, w Tamie i właśnie tutaj za mną z tyłu będzie dzisiaj organizowana właśnie joga w trakcie akompaniamentu muzycznego. No i jesteśmy z deseczkami właśnie tutaj, żeby dzisiaj przeprowadzić ludzi przez to doświadczenie, żeby też pokazać, jak podczas jogi możecie sobie usprawniać siebie właśnie używając desek. No i tak dzisiaj sobie to pokazujemy, także doświadczenia, w której my przesuniemy pewne granice mentalne i fizyczne, bo ja nazywam to narzędzie skanerem mentalnym i fizycznym. Dlaczego? Bo kiedy wchodzimy w głębszy proces, kiedy zaczynamy praktykę stania na tych deskach, to nasz układ nerwowy, dochodzicie do momentu, w którym już jest wam niewygodnie i tak, no dobra, trochę tutaj już tak sobie wchodzę, trochę oszukam, nie? W sensie głowa sama powoduje tak, żeby wyjść tak z tej niekomfortowej sytuacji i być bardziej w tej komfortowej. I tam trochę oszukujemy. Mimo że nie chcemy, ale ciało robi czasami swoje. A tu wchodzimy w ten pełen dyskomfort, no bo jeżeli już podjęliście decyzję, żeby wejść, no to już jesteście. I teraz będąc tutaj, skupiamy się na oddechu, skupiamy się na wdechu i wydechu. Kontynuujcie cały czas, proszę, ten proces dotykania. Teraz przejdźcie na przedramiona. Zaczyna być akceptowalny. I to, co my teraz robimy, to właśnie zwiększamy akceptację na dyskomfort. A to, co jest ciekawe, że już to, co w tej chwili robicie, czyli kiedy kładziecie dłonie, naciskacie te dłonie od wewnętrznej, zewnętrznej części, to już w waszym ciele zachodzi pełne rozluźnienie w powięzi. Że wciskając stopniowo trochę mocniej, będziecie widzieć, jak wasze ciało się przyzwyczaja. Przytrzymajcie trochę i, i zróbmy teraz to, co mówiłem wcześniej, czyli wstrzymujemy, dociskamy i przytrzymujemy i robimy wdech i znowu lekko pogłębiamy i wydech i przytrzymać, przytrzymać delikatnie. Znowu wdech i wydech, tak jak w asanach. Wdech i wydech i zrzucamy. I co powtarzamy teraz? Z każdym wdechem i wydechem moje ciało się rozluźnia. Z każdym wdechem i wydechem moje ciało się rozluźnia. Ok. Puszczamy. Wracamy. Delikatnie zwróćcie na te stopy, zobaczcie, jak w ogóle się teraz stopa inaczej zachowuje. Czy widzicie jakieś różnice?
Jest miękko bardziej, prawda? Zrzuca się to napięcie, całe napięcie. I teraz wyobraźcie sobie, że to nie są tylko stopy. To jest całe ciało, a stopa to tylko wam to obrazuje, żebyście mogli doświadczyć tego, że to całe wasze ciało w tej chwili zrzuca napięcie. I to im bardziej wejdziecie w to, tym będzie tym bardziej odczuwalne. Wraca. Idziemy teraz do drugiej nogi i znowu delikatnie zwiększamy ten poziom i robimy wdech i wydech i nacisk większy delikatnie znowu. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem moje ciało się rozluźnia. Powtarzajcie to jak mantrę. To jest dla was narzędzie do wsparcia tego, co robicie. Poczujcie, jak ono się rozluźnia. Poczujcie, jak przepływa ta energia przez was rozluźnienia, odprężenia, które wpływa od palców po czubek głowy. I teraz, jeżeli już zdecydujecie, że chcecie wejść, możesz to zrobić sama. Na zasadzie, że połóżmy sobie jedną stopę i najważniejsza w tym wszystkim jest decyzja. Czyli podejmujemy decyzję, że chcemy to zrobić i robimy tak. Wdech. Decyduję się, że ja to robię, czyli mówię ok, robię to. I robisz na wydechu, wstajesz. Możecie się złapać też za ręce. Jak chcesz, to też mogę Ci pomóc. Jak chcesz, to sama po prostu wchodzisz. Super. Zobaczcie, da się. Wdech i teraz spokojnie oddychaj, wdech i wydech. Super Wam idzie, pięknie, brawo, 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 o to chodzi. I bądźcie w tym. Nie musicie, możecie sobie przedłużać ile chcecie, ale postarajcie się być trochę dłużej niż głowa Wam mówi na początku, żeby uciekać. Nie uciekajcie od razu z tego. Bądźcie w tym. Oddychajcie, skupcie się na wdechu i wydechu. Pięknie Wam idzie, naprawdę super Wam idzie i zobaczcie, że to, co było na początku niemożliwe, nagle stało się możliwe. Ekstra. Wdech i wydech. I z każdym wdechem i wydechem moje ciało się rozluźnia. Odprężamy się. Super. Z każdym wdechem i wydechem moje ciało się rozluźnia. Słuchajcie, tu nie chodzi o porównywanie się. Każdy jest inny, każdy inaczej kumuluje emocje. Chodzi o to, żeby puszczać. Żeby dać sobie przestrzeń na to. Nie musimy nigdzie się spieszyć, z nikim się nie porównujemy. Każdy jest inny.
Gdzie muzyka, fantazja i ruch porusza strunami emocji. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Witamy Was.